W Strzyżewie Smykowym zorganizowano charytatywny Bieg dla Piotra. To inicjatywa strażaków z tutejszego O S P, którzy w ten sposób po raz kolejny wspierają swojego kolegę.
Druh Piotr to nasz kolega od wielu lat, cała jego rodzina służy u nas w jednostce. No nie możemy być obojętni wobec tego, co się stało, uległ poważnemu wypadkowi. To już kolejna akcja, na, podczas której zbieramy na rehabilitację, bo będzie ona długa. To wielkie szczęście, że chodzi, że mówi, że się wybudził ze śpiączki. Tak jak mówiłem, to był bardzo poważny upadek. No i będziemy walczyć i walczymy dalej o niego do końca.
Pod koniec października ubiegłego roku druh Piotr podczas wykonywanej pracy upadł z dużej wysokości. Doznał urazów wielonarządowych, w tym między innymi urazu mózgu oraz niedowładu lewego nerwu krtaniowego. Od czasu wypadku przeszedł już trzy operacje.
Chcieliśmy jako O S P wesprzeć naszego kolegę, dlatego zorganizowaliśmy ten bieg. Mieliśmy tutaj bieg dla dzieci, bieg dla dorosłych, biegli też strażacy w umundurowaniach specjalnych. Mamy tutaj wiele atrakcji dla dzieci, dla dorosłych, jedzenie, mamy loterię fantową, e, koła gospodyń tutaj z nami dzisiaj są, e, mamy pyszną grochówkę przygotowaną przez O S P Modliszewo, jest z nami nocna jazda bez celu, e, militarni, przyjechał do nas autosan, także mamy nadzieję, że jak największą kwotę uda nam się zebrać.
W biegu głównym na pięć kilometrów wzięło udział blisko pięćdziesiąt osób.
Jesteśmy grupą, która cieszy się bieganiem, uwielbiamy biegać, biegamy dla pasji, ale też dużo pomagamy. Udzie-, u-, uczestniczymy w wielu biegach charytatywnych na rzecz Tak. dzieci, chorych, słabszych. Przez bieganie można wiele, my, nam się wyda-, wydzielają endorfiny, a innym pomagamy.
I dużo przyjaźni przede wszystkim. Tak. Jesteśmy w okrojonym dzisiaj składzie, <laughs> ale pozdrawiamy wszystkich naszych szalonych, bo jest nas duża, duża grupa.
My właśnie przez bieganie, pomaganie, bo nigdy nie wiadomo, co nas w życiu spotka i też może będziemy potrzebować tej pomocy i każdy by chciał, żeby się nikt nie odsunął, tylko właśnie w ten sposób komuś pomóc, bo dzisiaj wiemy, jakie są czasy i jacy są ludzie, że nie każdy jest życzliwy, żeby drugiej osobie pomóc, tak? Taka jest prawda.
Ale nie zawsze jest tak, że znamy kogoś, kogo, komu pomagamy, bo jeździmy po różnych miejscowościach, yy, r-, pomagamy dzie-, dzieciom, których w ogóle no, nie mam, nie znamy, ale chętnie poznaje, poznajemy, pomagamy. Przy tym się też dobrze bawimy. Przez bawienie, przez pomaganie ta druga osoba zyskuje bardzo dużo.
Poznajemy też nowe, nowych ludzi przy okazji, nawiązują się nowe znajomości, a wiadomo, pewnie już tutaj koleżanki, koledzy powiedzieli, pomagamy poprzez bieganie i to jest, myślę, że to jest fajne, fajna sprawa.
Tak, tak.
Także zachęcamy wszystkich.
Nie wyobrażamy sobie, żeby nas tutaj dzisiaj nie było, chociaż, jest na, chociaż nas jest troszeczkę mniej
O właśnie.
Mniej.
dzisiaj, bo część startuje w innych zawodach, ale zawsze, zawsze nasza grupa, część, jesteśmy tam, gdzie potrzeba.
No to
Tam, gdzie potrzeba.
To teraz.
Rączki.
Dalej, Paweł. Paweł.
Jest. Szaleni biegacze! Gniezno!
Całość środków zebrana podczas pikniku zostanie przekazana na rehabilitację druha Piotra.